W dniu dzisiejszym 11 września około godziny 11:20 dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie, iż prawdopodobnie na drodze pomiędzy Nowizną a Mościskiem doszło do zderzenia czołowego dwóch pojazdów, samochodu osobowego z samochodem ciężarowym, po czym niezwłocznie wysłał na miejsce zdarzenia trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, w tym grupę operacyjną z komendantem powiatowym PSP z Dzierżoniowa oraz zastęp okolicznej jednostki OSP Tuszyn. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia kierujący działaniem ratowniczym potwierdził zderzenie dwóch pojazdów samochodu ciężarowego z samochodem osobowym. W wyniku tego zdarzenia poszkodowana została kierująca samochodem osobowym, która po przyjeździe zespołu ratownictwa medycznego została zabrana na dalszą diagnostykę do szpitala powiatowego w Dzierżoniowie. W chwili obecnej droga w obu kierunkach jest zablokowana. Swoje czynności na miejscu prowadzi policja.